Zdecydowanym faworytem spotkania są lubinianki. Zagłębie zajmuje czwarte miejsce w tabeli, Olkusz zamyka ligową stawkę. Miedziowe nie zamierzają lekceważyć jednak rywala.
Jeżeli chcemy jeszcze pomyśleć o czołówce, no to tym bardziej nie mamy prawa tracić punktów u siebie, a już na pewno nie z rywalem, który ma inne cele sportowe. Także spodziewam się oczywiście walki. Jest tam kilka zawodniczek, które potrafi sobie fajnie radzić w grze 1 na 1 i z rzutem z drugiej linii. Jest tam przecież też i była nasza zawodniczka Sabina Kobzar z fajnym rzutem z podłoża, solidna bramkarka, która przyszła z ruchu Wąż, także jest kilka dziewcząt, które jak ma dobry dzień, to może utrudnić życie. Tym bardziej, że patrząc na to, co się wydarzyło ostatnio w Lublinie w pojedynku z Tczewem, no to zresztą zawsze mówię do zawodniczek, że każdy rywal wychodzi na parkiet i walczy.
Spotkanie KGHM Metraco Zagłębia Lubin z SPR-em Olkusz odbędzie się w niedzielę o godzinie 17 w hali RCS-u w Lubinie.